Szanowni Państwo, z dniem pierwszego września dwa tysiące dwudziestego roku rozpoczynamy nową kadencję w Uniwersytecie Szczecińskim. Jest to kadencja wyjątkowa z różnych względów. Najważniejsze to pandemia, z którą przyszło nam żyć i z którą na pewno w najbliższym roku akademickim będziemy musieli się borykać, radzić, rozwiązywać mnóstwo problemów, o których jeszcze dzisiaj nie wiemy. Druga główna rzecz, która się będzie działa, to ewaluacja. Będziemy oceniać nasze jednostki naukowe, będziemy weryfikować nasze uprawnienia, będziemy potwierdzać, będziemy starali się potwierdzić naszą siłę, nasz potencjał, który powinien plasować nas znacznie wyżej niż wynika to z rankingów. Te wszystkie zadania będzie realizował nowy zespół, pełen zapału. Mam nadzieję, że to, co mówiliśmy w kampanii wyborczej, uda nam się zrealizować. Jest tych rzeczy bardzo wiele, ale te najważniejsze cele, które chcielibyśmy realizować, to utrzymanie jakości kształcenia dla naszych studentów. Ta pandemia na pewno nie przeszkodzi nam w tym celu. Chcemy bardzo mocno stawiać na badania naukowe, bo jeszcze mamy rok czasu, kiedy możemy poprawić sytuację uniwersytetu, jeżeli chodzi o publikacje wysoko punktowane, o granty, projekty finansowane ze źródeł zewnętrznych. To wszystko będzie się działo w tym roku akademickim. Rekrutacja pokazuje, że zainteresowanie pomimo trudnej sytuacji nie spada studiami w Uniwersytecie Szczecińskim, więc mamy nadzieję, że pomimo niżu demograficznego uda nam się utrzymać potencjał największej uczelni kształcącej na Pomorzu Zachodnim. Te nasze trzy główne cele wynikające z tego, co mówiłem wcześniej, to przede wszystkim ewaluacja, która jest dla całego uniwersytetu, dla wszystkich pracowników i dla studentów. Kolejne to już bardziej pod kątem studentów, elektroniczny indeks, który chcemy wprowadzić jak najszybciej, oraz elektroniczny obieg dokumentów, który będzie nas plasował w gronie najnowocześniejszych uniwersytetów polskich. Nasza alma mater chcemy, aby była dumą nie tylko naszą, ale również miasta i regionu, w którym funkcjonujemy. Dziękuję.